Zapomnijcie o G P T. W mieście pojawił się nowy mózg, nazywa się DeepSeek V trzy. Uruchomiony w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, DeepSeek V trzy to model z sześćset dziewięćdziesięcioma jednoma miliardami parametrów, który mówi w wielu językach, radzi sobie doskonale z matematyką i programowaniem. I tak staje w szranki z G P T cztery. Ale to nie wszystko. Jego szkolenie kosztowało jedynie pięć i pół miliona dolarów. Grosze w porównaniu z konkurencją. Jest open source, darmowy do uruchomienia lokalnie i super przystępny cenowo, tylko jeden przecinek dziesięć dolara za milion tokenów albo dwadzieścia osiem centów w promocji. Zależy Wam na prywatności? Nie potrzebujecie nawet internetu, żeby go używać. Już teraz napędza inteligentne telewizory w Chinach, a dzięki otwartemu modelowi wkrótce może być wszędzie, niczym kiedyś Peweksy. DeepSeek V trzy to nie kolejny chatbot, to przyszłość przystępnej cenowo, potężnej sztucznej inteligencji. A tak, możecie go pobrać już dziś.